Jacek Hoga, dzień dobry. Wolności. Nie wiem, czy te rybki Państwo będą widzieć. Może mniejsze, ale za to dużo. Prawdą jest, że nie trzeba czuć wolności, potrzeby wolności. Prawdą jest, że można czuć się lepiej w niewoli. Jak napisał jeden biskup dawno temu. A jak rozmawiają dwa ptaki w klatce, stary, smutny, sowia osiwiały, sowiały, młody, szczęśliwy i mówi, o co ci chodzi? Klatka ze złota, woda czysta, jedzenia w bród. Stary nie wytłumaczy młodemu, dlaczego tęskni za wolnością. Niedawno byłem z dziećmi na targowisku wiejskim, cotygodniowym. I mówię do dzieci, popatrzcie po tych ludziach, popatrzcie po twarzach, popatrzcie po oczach tych ludzi, popatrzcie, jak do siebie się odzywają, popatrzcie, jak się uśmiechają, popatrzcie na tego pana, który sprzedaje ozdobne rośliny, a ponieważ nikt do niego nie podchodzi, gra sobie na harmonii po prostu. Ładnie gra na harmonii. Nie jest nieszczęśliwy, jest szczęśliwy. W Tesco by mu nie pozwolili grać na harmonii. Jak się porówna uprzejmych ludzi, którzy dla nas pracują w Biedronce, w Tesco, nie wiem, jakichś tam Carrefourach i innych tego typu rzeczach, uprzemysłowionym handlu, to jedna cecha wspólna jest to, to są ludzie uprzejmi, ale nie mają tego błysku wokół. Nie mają tej wolności wokół. Może, może są szczęśliwsi, tak im się wydaje, bo nie znają wolności. Może zarabiają więcej, może urlopy mają dłuższe, ale nie zamieniłbym tego w życiu na miejscu pana, który gra na harmonii, sprzedając pelargonię. I to widać też na kanwie tego mojej pracy zawodowej, tak starania się o, o wolność Polakom w kwestii obrony koniecznej, wolność w kwestii posiadania broni. To niezrozumienie, to, to przykre dla mnie patrzenie na ludzi, którzy wspierali fundację, postulowali to, co fundacja, potem zrobili pozwolenie, mają herb czerwony, jak bolszewicka karta członka P Z P R u czy jakiejś komunistycznej partii Wszechrosji. I, i co? I już nie są za wolnym dostępem do broni czarnoprochowej, już mówią, że trzeba uregulować dostęp do czarnego prochu, że trzeba uporządkować, a powszechny dostęp do broni przecież jest, wystarczy zrobić kilka kroków w Ministerstwie Dziwnych Kroków, przejść przez administracyjne dziwactwa, wydać kilka tysięcy na rzeczy zbędne, paliwo, opłaty skarbowe, obowiązkowe uczestnictwo w stowarzyszeniu takim czy innym Egzaminy, szafa pancerna. Szafa pancerna wprowadzona tak po prostu, bo jak spojrzymy na statystyki kradzieży czy nieuprawnionego używania legalnej broni sprzed wprowadzenia obowiązku szaf w Polsce i po wprowadzeniu obowiązku, nie ma żadnej różnicy. Ale dzisiaj to wolnościowcy będą rozkminiać, jaki typ zam- zamka powinien być w, roz- w rozporządzeniu i których to producentów faworyzuje. Właśnie ten, to, to podkreślanie przez ludzi posiadających broń na pozwolenie tej pogardy dla ludzi, którzy mają broń czarnoprochową, to też ma swoje drugie, znaczy odbicie lustrzane, tak? Te parodialne oburzanie się ludzi, którzy są za wolnością, na to, że nie mogą dostać czarnego prochu. No, można dostać, tylko wystarczy się postarać. Ja wiem, że fajnie by było, jakby można kupować normalnie, ale to naprawdę nie jest problem posiadać legalnie broń czarnoprochową i amunicję do niej bez, bez żadnych papierów, tak? Nie wiem, wystarczy, że jeden w środowisku zrobi E K B, taki, który już ma pozwolenie na broń, to mu nie będzie robiło, że jest w kolejnym rejestrze. No i może się dzielić, tak? Może w prezencie dać cokolwiek. Naprawdę ludzie, możecie się ogarnąć. No ale ja nie o tym. Ja o tym socjalizmie, o tym, o tej bezpłatnej służbie zdrowia, w której trzeba żywność do szpitala donosić, bo przecież jak człowiek jakby dwa tygodnie był po prostu w szpitalu na tej diecie, to by się rozchorował. O tym, że ludzie nie rozumieją, nie widzą problemów w tym, że jest obowiązek posiadania prawa jazdy czasowego już teraz, o tym, że dzieci muszą z powrotem mieć karty rowerowe, to, to egzaminowanie nas na każdym chwili, to zresztą w kościele jest to samo, takie jakieś absurdalne kursy obowiązkowe na, na małżeństwo, a potem dawanie unieważnienia prawem kaduka, bo nie prawem Bożym, na podstawie tego, że nie dorośli, nie dojrzali do małżeństwa, tak? A jakoś byli na kursach, sam słuchałem kazania, słuchałem, jak przysięgali sobie, a potem <laughs> dostali unieważnienie, bo uwaga, uwaga, byli niedojrzali do małżeństwa, obie strony. I w związku z czym uznaje się małżeństwo za niebyłe, a żeby zawrzeć następne, muszą mieć zgodę biskupa. To nie prościej zrobić, żeby wszyscy mieli od razu zgodę biskupa, będziemy mieli mniej unieważnień. Oczywiście sobie kpię, bo, bo no nie zazdroszczę kapłanom, którzy są w sądach biskupich, bo są pomiędzy młotem a kowadłem z jednej strony dziwacznie skonstruowane prawo kanoniczne, z drugiej strony nieodmienne zasady Kościoła dane nam przez Boga, Stwórcę i prawodawcę. Małżeństwo jest nierozerwalne. Nie chciałbym mieć na sumieniu stwierdzenie nieważności małżeństwa, które jak w pysk jest ważne.
No i właśnie, i to już usprawiedliwia sumienie. To jest ta wygoda tej klatki ze złota, tak? Dostałem unieważnienie. Będę mógł wziąć ślub. Czy ślubowałeś szczerze? Czy ślubowałeś wszystko? Czy byłeś świadomy tego, co ślubujesz? Na każde pytanie pada odpowiedź tak, tak? Czy masz ważne unieważnienie? Tak. Niespójności szanowny nie zauważy. Jest to bardzo bolesne, że właśnie tak jak <laughs> kilka razy miałem taki spór z jednym z propagatorów przepisów o broni, bo nie da się powiedzieć, żeby ten człowiek był propagatorem tego, żeby uwolnić dostęp do broni w żaden sposób. Chociaż twierdzi inaczej i pisze inaczej. E, że najwyższy czas, żeby w Polsce stworzyć urząd, który będzie certyfikował broń wytwarzaną w Polsce. Nie mieliśmy tego, bo nie było produkcji broni dla cywilów w Polsce, to było tylko rusznikarze. Teraz są już fabryki. To musi być taki urząd. I on to popiera, urzędnicy to patrzą tak ze zdziwieniem, co jest zabawne, to pokazuje lenistwo polskich urzędników, mieli następne etaty. A przedsiębiorcy, producenci, część z nich jest za. Dlaczego? <laughs> To może być zabawne, bo dlatego ludzie nie chcą wolności. Bo ponieważ w Belgii jest, w Anglii jest, we Francji jest, w Niemczech jest, to co to w praktyce oznacza? To nie oznacza, że ta broń jest bezpieczniejsza. To znaczy, że jak masz papier na broń i ona ma certyfikat, to jeśli komuś wybuchnie w twarz, a masz certyfikat, to osoba poszkodowana nie może pozwać producenta. I to jest wszystko, co robi urząd, który zatwierdza bezpieczeństwo broni. I nie da się człowiekowi, inteligentnemu przecież, wytłumaczyć, że taki urząd jest bez sensu i że nie powinno go być, bo jest po prostu niepotrzebny. W Polsce jest zbędny, wszędzie jest zbędny. To jest siła rozpędu, osiemnasty, dziewiętnasty, no, dziewiętnasty wiek, gdzie wszystko chciano zracjonalizować, a poza za, <laughs> racjonalizacja to taka maseczka, spod której wystaje, jak pod kątem spojrzymy, bezczelna twarz totalitaryzmu państwa, ubóstwienia państwa i w myśl zasady wszystko w państwie, wszystko dla państwa, nic poza państwem. A wolność? Jak wytłumaczyć wolność człowiekowi, który jej nigdy nie poczuł? Który czuje bezpieczeństwo klatki, czuje smak jedzenia, które nie zawsze mu może smakuje, i mówię to w przenośni, nie chodzi o jedzenie. Widzi, że pan raz jest lepszy, a raz gorszy, ale przecież bije tylko jak zasłużyliśmy. No ewentualnie jak źle zagłosowaliśmy w wyborach. Bije też w przenośni oczywiście. Chociaż nie zawsze. No i Co może zdarzyć się, co by musiało się zdarzyć, żeby ludzie chcieli wolności? A, bo ci dobrzy politycy, nie wiem, patriotyczni, wolnościowi, jak tam chcecie takich zwijcie, bo oni się kłócą, gdyby się nie kłócili, to by wspólnie razem poszli i wtedy by było wszystko dobrze. A ja muszę tak z bliska patrzeć na tych ludzi i chociaż widzę tam ludzi bardzo cennych, których słowo jest dla mnie więcej warte niż nie jeden kwit od notariusza, to widzę tam też mnóstwo ludzi, z którymi bym nie poszedł do notariusza, od których bym nie kupił używanego samochodu, nie wszedłbym w żadną dobrowolną umowę. Którzy twierdzą, że polityk może kłamać, że szpiedzy i politycy w etyce katolickiej, to jest cytat z jednego z tych mistrzów, mają zwolnienie z prawdomówności, że oni nie muszą. A <laughs> jak został poproszony o to, żeby podać jakieś dane do tego, jakiś przypis, mówiąc delikatnie, no to nie był w stanie. To nie był w stanie. I ci wpuszczali na lewo tak, ci wpuszczają z Niemiec, a ci wpuszczali z Bangladeszu na lewych coś tam, wizach. Prawda, fałsz, to trochę nieistotne w tej chwili, no bo wpuszczali tak czy owak naprawdę tych, tych ludzi dużo. A, e, co widać nawet po wsiach już wokół Torunia. I już też kobiety młode, nie tylko mężczyźni. W związku z czym idziemy ścieżką Francji tylko czterdzieści lat później. <laughs> I w Warszawie mi jeszcze minister powie, że musimy, nie ma wyboru, absolutnie musimy, proszę pana, bo, bo potrzebujemy tylu a tylu set tysięcy rocznie nowych pracowników na rynku pracy. I prawdą jest, że doprowadziliście społeczeństwo, mówię to do polityków, do ludzi myślących krótko i nie znających cnoty, która jest siostrą bliźniaczką cierpliwości, że rzeczywiście tych ludzi w Polsce brakuje. Ale rozwiązanie, które proponujecie, jest gorsze od choroby. I to jest problem. Że rozwiązanie jest gorsze od choroby. W związku z czym nie wiem, czy mogę zakończyć to pozytywnie. Cesarstwo Rzymskie nie podniosło się ze zniewolenia okresu e, trzeci wiek naszej ery. To już jest wprowadzanie zamordyzmu. I z tego zamordyzmu się nie podniosło. Coraz surowsze prawa, coraz głupsze prawa, a jednocześnie wpuszczanie e, barbarzyńców, którzy e, sui juris, tak? Nie wiem, <laughs> pewnie kaleczę, pod własnym prawem żyjących. I nie widzieli, że, o czym zresztą biskupi z epoki pisali, że w, e, z galijskiej, zromanizowanej prowincji ludzie chętnie przechodzili na prawo barbarzyńskie, bo tam było więcej wolności, tam się dało w końcu żyć. I nie dodawali tego Rzymianie i ich państwo upadło.
Tak jak i Europa chyba musi upaść. Pytanie, czy Polska też musi upaść, bo na dzień dzisiejszy optymistą bym nie był. Ale po kryzysie lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku e, przyszło odrodzenie najpierw płodności, potem ojczyzny. Po smucie lat siedemdziesiątych, kiedy wydawało nam się, że jest nas za mało, że nie damy rady, że, że komuniści mają przewagę, przyszedł Jan Paweł drugi i przyszło to, że ludzie na placu w Warszawie się policzyli i już żadna propaganda nie była w stanie im wmówić, że jest ich mało. W związku z czym, żyjąc w klatce, bo de facto żyjemy w klatce, nie zapominajmy o wolności, którą mieli nasi przodkowie i pamiętajmy, że przy każdej nadarzającej się okazji szukajmy ucieczki z tej klatki, nie w sensie geograficznym, tylko w sensie, żeby z tej woliery zrobić z powrotem ogród. Najlepiej ogród Maryi.